Cicho wszędzie, głucho wszędzie, co to będzie, co to będzie? Czyli o dziadach. Dziady, słowiańskie święto, które było praktykowane w Polsce jeszcze w latach 30. XX wieku i zanikło nam po wybuchu II wojny światowej. Na czym ono polegało? Pora poznać historię naszych przodków. Obyczaj dziadów miał różne nazwy w zależności od regionu. Były to pominki, były to przewody, były to zaduszki. Jednakże zawsze charakteryzowały się bardzo podobnymi obrzędami, jak również główną ideą. Czyli był to tak naprawdę obrzęd, w którym żywi obcowali z umarłymi i należało tego dnia zdobyć przychylność zmarłych, jednocześnie strzegąc się różnych złych duchów i demonów, które tego dnia wychodziły na świat. Jak często były dziady, zależało od regionu, ale najważniejsze były dwa obrzędy dziadów. Jedno na wiosnę i jedno na jesień. Na wiosnę to była noc z 1 na 2 maja, na jesień z 31 października na 1 listopada. Były to dwa dni, kiedy wierzono, że granica między życiem a śmiercią, tym światem a tamtym światem jest najcięższa i wtedy właśnie przodkowie mogą przyjść, odwiedzić domostwa, w których kiedyś mieszkali, no jak również różnego rodzaju diabły i demony są wtedy bardziej aktywne. Tego właśnie dnia, aby zyskać przychylność naszych przodków i zmarłych, należało ich odpowiednio ugościć, więc robiono wielką uroczystość. Czasami w domostwach, czasami na cmentarzach, czasami bezpośrednio na grobie zmarłego. Robiono wielką ucztę, której później nie wolno było posprzątać, żeby duchy też mogły się tego dnia napoić i nakarmić. Tego samego dnia również trzeba było przyjąć każdego, kto nas odwiedził i ugościć go, dać mu jakąś strawę, nakarmić, napoić, ewentualnie dać mu jakiś datek i poprosić o modlitwę za zmarłych. Tak, szczególnie żebraków, ponieważ wierzono, że żebracy są najbliżej między nami a tamtym światem. Poza tym bardzo wiele dusz zmarłych może przybrać postać żebraka, by nas odwiedzić. Aby jednocześnie ułatwić przybycie tych dobrych dusz do naszego domostwa i później powrót tych dusz do zaświatów, palono małe ogniska na grobach, rozdrożach i w domach. Te ogniska również miały za zadanie odstraszyć złe duchy i demony, które miałyby ochotę do nas przyjść. Dlatego też dodatkową ochroną jeszcze przed tymi duchami były tak zwane karaboszki. Karaboszki to były drewniane maski, tak naprawdę wyrzeźbione, straszne w nich twarze, które miały za zadanie odstraszyć złe duchy, przypominać demony i diabły z piekła rodem.
Tego dnia również szczególnie pilnowano dzieci, bo wierzono, że te złe duchy mogą próbować porwać dzieci, dlatego między innymi często te dzieci były po prostu gdzieś chowane. Z czasem, gdy Polska zaczęła być chrystianizowana, chrześcijaństwo próbowało walczyć z właśnie tym tradycją, tym świętem, tym obrzędem. Jednak nie mogąc jednak wykorzenić go, postanowili je zmienić. Postanowili je trochę bardziej schrystianizować. Obrzędy z 31 na 1 przeniesiono na drugiego, nazwano je zaduszkami. Dalej je praktykowano, aczkolwiek już stały się uznawanym chrześcijańskim świętem. Ogniska, które palono na grobach, w domach czy na rozstajach dróg, których zadaniem było z jednej strony prowadzić dusze zmarłych do domostwa, później z domostwa do zaświatów, zaczęły przyjmować najpierw formę świec, następnie dzisiaj znanych zniczy, w których miejscach i czasach próbowano nawet zastąpić guślarzy księżmi, żeby to oni prowadzili te dziady, za co bardzo spora część chrześcijaństwa europejskiego bardzo krytykowała wtedy polski Kościół. Koniec końców same dziady były praktykowane. Były praktykowane do II wojny światowej, a ogólnie tradycja dziadów została dopiero zakazana tak naprawdę w latach 60. XX wieku. Po tym jak, mała ciekawostka, po tym jak w Polsce próbowano przedstawić właśnie przedstawienie dziady, które później uznano za antyrosyjskie, w związku z czym zakazano ich przedstawiania i ogólnie obrzędów dziadów, bo stwierdzono, że jednak obcowanie z duchami, wiara w duchy i tak dalej jest niechrześcijańska. Oczywiście wielu z Was zauważy wielkie podobieństwa pomiędzy dziadami a Halloween. Mówię o tych oryginalnych, pierwotnych dziadach. Rzeczywiście najprawdopodobniej, jeżeli chodzi o obrzęd Samhain i obrzęd pierwotny dziadów, miały one pewnie te same korzenie, bo przynajmniej główne założenia święta i sposób, w jaki je obrzędowano, był bardzo podobny. Jednak mimo wszystko to właśnie dziady, a nie Halloween jest naszą polską tradycją, oryginalną, prawdziwą i niezmienną, która została nam tak naprawdę zabrana niedługo po tym, jak Polska odzyskała niepodległość, co jest dość ciekawym zjawiskiem.